Drugi dzień kalendarza adwentowego od escento i przypominam o konkursie pod tym materiałem, albo pod poprzednim, albo przed następnymi wieloma materiałami. Piszcie w komentarzu lub w wiadomości prywatnej do nas historię związaną jakkolwiek z perfumami. Może być smutna, może być wesoła, może być łzawa, może być chwytająca za serce, jakąkolwiek tylko chcecie, byleby dotyczyła perfum. A tymczasem przechodzimy do losowania i dnia drugiego. W pierwszym dniu wylosowaliśmy Azur Uda. Potem już nie będę przypominał, w piętnastym dniu nie wymienię Wam poprzednich czternastu, więc jakby to tylko tak na dzisiaj. Losujemy. Przypominam, że to jest dwadzieścia cztery, to są dwadzieścia cztery zapachy, które są moimi ulubionymi z oferty escento. Gisada Ambassador. Proszę bardzo, niedawno wróciła do oferty, możecie ją zamawiać jak najbardziej ze escento. Jak chcecie opisać jakąś historię związaną z Gisadą, to też piszcie, być może macie. Ja Gisadę lubię bardzo i zdecydowanie akurat przy niej nie wahałem się, czy należy jej się miejsce w zaszczytnym gronie dwudziestu czterech moich ulubionych zapachów z oferty escento i jest tropikalny koktajl z mango. Niektórzy mówią, że to jest taki Dior Sauvage z mango, bardzo męski. Tak, zdecydowanie top. Na tyle, to nie będą długie filmiki, to nie są opisy ani recenzje zapachów, to jest kalendarz adwentowy po naszemu. Widzimy się jutro, wszystkiego dobrego, cześć.